Chrystus gromadzi nas na niedzielnej Eucharystii i po raz kolejny zapewnia nas, że kto do Niego przychodzi, nie będzie więcej łaknął. Ta prawda wymaga wiary, że w słowie, jakie usłyszymy, oraz w chlebie, który będzie konsekrowany, jest obecny Pan Jezus. Dzisiaj ja dziękuję Panu Bogu za swoje pięćdziesiąt lat życia i przypominają mi się słowa z liturgii, która wówczas była czytana pięćdziesiąt lat temu w kościołach. Między innymi był to list do Rzymian, który możemy przeczytać: któż z nas może nas odłączyć od miłości Chrystusa? Utrapienie, ucisk, głód czy prześladowanie. Ale i w tym odnosimy pełne zwycięstwo. Dlatego też proszę, abym nigdy nie odłączył się od naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść: Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię, zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra, na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Oto słowo Pańskie. Marność nad marnościami i wszystko jest marnością, powiada w pierwszym czytaniu Kohelet i stwierdza, że owoc pracy człowieka także jest marnością, ponieważ trudził się, a inny skorzystał z tego jego trudu, nie wchodząc w ten jego trud. Nie włożył żadnego wysiłku w rozwój, w pracę.
I cóż z tego trudu, pyta Kohelet. I gdybyśmy tylko i wyłącznie zatrzymali się na tych słowach Koheleta bez odniesienia, to nie warto nic robić, nie warto się uczyć, nie warto studiować, nie, nie warto badać historii, nie warto rozwijać medycyny, ponieważ to inni będą korzystać z tego trudu, jaki ktoś pokonał, jakiś, jaki ktoś się zdobył, aby coś wymyśleć, coś stworzyć. Ale tak moglibyśmy myśleć bez odniesienia do Jezusa Chrystusa. Bez Niego pogrążamy się w nicości. Jak mówi dzisiaj święty Paweł w drugim czytaniu, które także słyszeliśmy, wtedy stajemy się ludźmi, którzy nie patrzą w górę, ale jesteśmy ludźmi, którzy są przyziemni, pogrążeni w rozpuście, w nieczystości, w lubieżności, w złej żądzy i chciwości, bo ona, ta chciwość, jest bałwochwalstwem. I wtedy możemy usłyszeć to słowo, które dzisiaj także padło w Ewangelii, o człowieku, który zamknął się w sobie, który, któremu obrodziło pole i który powiedział sam do siebie: masz wielkie dobro na długie lata złożone, a teraz jesteś niezależny, wreszcie się wyzwoliłeś, nikomu się już nie musisz kłama, kłaniać. To oni będą przychodzili do ciebie, to oni będą ciebie prosili. Dlatego teraz odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Kluczem do zrozumienia tego słowa jest to dzisiejsze słowo, które nazywamy niezależnością. Być niezależnym to dzisiejszy Bożek tego naszego świata. Chce być niezależnym. Jedno z podstawowych kłamstw, w którym także i my żyjemy. I to, i to kłamstwo dotyka każdego z nas. Bo zobaczcie, że od poczęcia jesteśmy zależni. W niemowlęctwie jesteśmy zależni od kogoś innego. W okresie dojrzewania jesteśmy zależni. W pracy jesteśmy zależni. W kościele jesteśmy zależni. Wszędzie jesteśmy od kogoś zależni. Nawet jak jedziemy mostem, jesteśmy zależni od konstruktorów tego mostu i ufamy. Jesteśmy zależni nawet wtedy, kiedy tracimy pamięć, korzystając z pamięci innych. Oczywiście boimy się tego. Często mówicie, że boicie się śmierci. Niedawno rozmawiałem z naszymi parafianami i tak pogłębiliśmy ten temat, czy my naprawdę boimy się śmierci. Nie. Boimy się zależności, oby tylko nie być ciężarem dla kogoś. I wtedy przychodzą ogromne pokusy aborcji, eutanazji, odebrania sobie życia, samobójstwa. Ilu wielu dzisiaj ludzi ulega tej pokusie bycia niezależnym?
Jest to, bracia i siostry, kłamstwo, które eliminuje krzyż Chrystusa. Ten owy trud i znój, który jest charakterystyczny w każdym naszym życiu. Życie bez problemów, bez zmagania, bez nawrócenia, przysłowiowego, wyobrażeniowego domku na wsi, z poranną mgłą w oddali stado jeleni i saren, a ty siedzisz bez problemów i niezależny na tarasie popijając kawę. To jest, bracia i siostry, dokładnie to, co my sobie życzymy bardzo często, kiedy składamy ży- życzenia, życzę Ci zdrowia, szczęścia, pomyślności, życia bez problemów. To, bracia i siostry, tak naprawdę ukryte wewnętrzne pragnienie życia wiecznego. Ale chcemy, żeby to życie wieczne już teraz w stu procentach zrealizowało się na naszej ziemi. Jednak często nie myślimy o tym, o tym, co dopiero stanie się jasne i wyjaśnione, kiedy przykryje nas przysłowiowe wieko trumienne. Chcemy tu i teraz. I co wtedy? Kiedy żyjemy tu i teraz, naprawdę Kohelet ma rację. To wszystko trud, marność, znój, beznadzieja. Odnieśmy to teraz wszystko do tych wydarzeń, jakie przeżywa nasza ukochana Warszawa, nasze ukochane miasto, kiedy wspominamy kolejną rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Wiemy, że na ulicy Piwnej znajduje się kościół Świętego Marcina, dawny kościół ojców Augustianów, miejsce, gdzie gromadziły się sejmiki miejskie, a dzisiaj symbol bestialstwa, a jednocześnie, jak nazwał ten kościół błogosławiony prymas Stefan Wyszyński, jest to ofiarny ołtarz powstańczej Warszawy. Bowiem gdy poświęcał tam nowy ołtarz po odbudowaniu tego zniszczonego kościoła, to przypomniał pewien fakt, że ulica Piwna biegnąca w kierunku Placu Zamkowego była wypełniona warszawiakami, oczekującymi, uwaga, na mocy porozumienia z Niemcami, aby wyjść ku części miasta nieobjętego pierścieniem walk. Nazwalibyśmy to dzisiaj takim korytarzem humanitarnym, korytarzem życia. I gdy rzeczywiście ludzie tam się zgromadzili, a także zgromadzili się w kościele, aby oczekiwać na otwarcie barykad, nadleciały samoloty i zbombardowały i kościół, i tą ulicę, grzebiąc setki mieszkańców naszego miasta w murach tej świątyni. A świątynia stała się wielkim ołtarzem ofiarnym. Lud Warszawy złożył na ołtarzu powstańczej Warszawy największą ofiarę, bo ofiarę z własnego życia.
I bracia i siostry, ofiara bez Chrystusa, bez tego trudu staje się niejasna. Jak wielu dzisiaj myśli, nie miała sensu. Należało się poddać. Poddać, tracąc wolność. Ten, kto utracił wolność, dobrze wie, jak pragnie tej wolności. I dzisiaj dla nas ceną wyższą jest niewola niż wolność. Trzeba było się poddać. I dzisiaj, bracia i siostry, także doświadczamy tego, że bez odniesienia do ofiary Chrystusa poddajemy się próbie i spełniają się słowa świętego Pawła, które także słyszeliśmy, o które także już przypominałem, o którym także mówiłem. Rozpusta, nieczystość, lubieżność, zła żądza i chciwość, która jest bałwochwalstwem. Należało się poddać, nie należy walczyć. Nie musisz iść drogą trudną, wystarczy szeroka. Ilu dzisiaj, ilu wtedy zginęło młodych ludzi w tym naszym mieście. Starówka jest spryskana krwią powstańców, młodych ludzi. Ale powstanie nie skończyło się. W takim znaczeniu, że dalej przynosi żniwa. Bo dzisiaj jest nowe powstanie przeciwko człowiekowi. Za cenę niewalczenia o wolność. Ilu młodych ludzi uwikłanych w nałogi, właśnie w ową rozpustę, w lubieżność, w chciwość. Ilu młodych ludzi uwikłanych w różnego rodzaju nałogi odbiera sobie życie. Ilu ginie w dzisiejszych powstaniach, kiedy nie, nie potrafimy walczyć, nie potrafimy się zmagać. W czasie Powstania Warszawskiego ówczesny papież Pius dwunasty mówił, że Warszawa to miasto, w czasie którego, które stało się wielkim płonącym tyglem. I modlił się, aby w tym tyglu spłonęło to, co liche, co słabe, a ocaliło i oczyściło się to, co wielkie. I do tego też nawiązuje Kościół Świętego Marcina, a szczególnie krzyż Chrystusa spalony do połowy, jako jedyny świadek z dawnego, pięknego wystroju Kościoła. Nie jest to pełen krzyż, jest to tylko jego fragment. Reszta spłonęła wraz z ludźmi w kościele Świętego Marcina. Uzupełniono go konturami, aby zaznaczyć pełen znak zbawienia. Ale znak zbawienia to także i ofiara całopalna.
Kiedy się patrzy na ten krzyż z kościoła świętego Marcina na ulicy Piwnej, należy myśleć o tych, co chodzą, żyją, pracują, ale wewnątrz są jak już kontury, szczątki człowieka, poddani do tego, podobni do tego krzyża z kościoła świętego Marcina. Ilu ludzi, bracia i siostry, przeżywa czy przeżywało swoje życie, albo przeżywa nadal. I nagle z tych spalonych resztek odradzał się pełny kontur człowieka. Ile razy my jako księża widzieliśmy to doświadczenie przychodzącego konturowego człowieka, strzępy człowieczeństwa pochylonego do ziemi po wielu latach, kiedy klękał przy kratkach konfesjonału. I kiedy słyszał te słowa: ja odpuszczam Tobie grzechy, wstawali, prostowali się i z beznadziei odzyskiwali nadzieję. Nie jest prawdą, że ta śmierć tysięcy ludzi nie miała sensu. Nie jest prawdą, że to miasto zniszczone to trud, który poszedł na marne. Ale w tym życiu, bracia i siostry, przychodzi sens, musi przyjść sens. Ale często jest tak, że, albo bardzo często, że pewne wydarzenia w naszym życiu nie zrozumiemy nawet w tej rzeczywistości. Dopiero zobaczymy tą pełną rzeczywistość w blasku naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, kiedy przekroczymy próg, o którym święty Jan Paweł mówi, że jest to próg nadziei. W bezsensie także jest sens, ale wymagający od nas cierpliwości. Wielu z nas mówi tak, że mam zbyt wiele grzechów i nędzy i nie chodzę do kościoła, nie modlę się. Rozsądniejszym byłoby powiedzieć, bracia i siostry, jak mówi święty Jan Maria Vianney, którego wspomnienie będziemy obchodzić w dniu jutrzejszym, gdyby ktoś powiedział: jestem zbyt chory, dlatego niepotrzebny mi jest lekarz. Właśnie dlatego, że jestem chory, potrzebuję Ciebie, Chryste. Te Twoje kontury z krzyża powstańczego Warszawy. Potrzebuję tych resztek, aby odbudować pełen znak. Ponieważ jeśli nie pójdę Twoją drogą, mogę usłyszeć te słowa z Ewangelii, których nikt z nas by nie chciał usłyszeć. Nikt nas nie chce być określony głupcze. Głupcze.
Jeszcze tej nocy zażądają duszy od Ciebie. Jeśli nawet znajduję się w nędzy, to nie chcę być głupcem, bo w Bogu pokładam nadzieję. Nawet gdy mam te resztki kontur człowieka, nawet kiedy obrodziło mi pole, nawet kiedy czuję się bogatym, nie pozwolę na to, abym usłyszał to słowo głupcze. Nie jestem głupcem, bo wierzę, Panie, że to Ty, ten spalony z warszawskiego krzyża, te Twoje kontury mają sens. Wiele nie widzę, wiele nie rozumiem, ale rozumiem i mogę ufać Tobie i mogę mówić za siostrą Faustyną: Jezu, ufam Tobie. Matko Boża łaskawa, patronka naszego, patronko naszego miasta, módl się za nami, przyczyniaj się za nami i stań się dla nas matką nadziei. Amen. To chciałem jeszcze powiedzieć na końcu, że w każdym człowieku można znaleźć coś dobrego, powiedział kiedyś transplantolog do swojego pacjenta. A kiedyś ojciec duchowny prosił mnie, żebym przeczytał Ewangelię pod kątem takim, że tam, gdzie są faryzeusze, uczeni w piśmie, kapłani, arcykapłani, żebym wstawił swoje imię. Jak przeczytałem tą Ewangelię, to ukułem sobie takie powiedzenie, które odnosi się do mojej osoby. Kim ja jestem? Dobrze zachowana ruina. I mieć tą świadomość, to znaczy trwać przy Jezusie Chrystusie. Dlatego przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Nie będzie tak łatwo, księże Marcinie, czcigodny i dostojny jubilacie, trzeba tak powiedzieć, bo e, to już zdecydowanie jest dostojny wiek. E, ale też i piękny. Mnie to czeka dopiero, a ty już w to wszedłeś. E, no cóż, e, życzymy ci kolejnych pięćdziesięciu w takiej formie e, i z taką łaską, i z takim, z taką charyzmą, e, dziękując jednocześnie za twoje życie i za to, że jesteś z nami. Myślę, że jestem wyrazicielem życzeń wszystkich tu obecnych. No i e, czcigodnemu jubilatowi, skoro już jest po mszy świętej, myślę, że możemy zaśpiewać, mimo iż miejsce święte, zaśpiewać sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.